Siemano, tutaj Miłosz. Dziś z Werą nagrywamy filmik, w którym eksplorujemy strych jakiś stary. Tam w ogóle strych też jakiś inny. To jest chyba pierwsze piętro.
Starożytny.
Dobra, to jest z lat, nie wiem, których, 90.
Ale zanim otworzymy te drzwi, to dajcie łapki w górę i subika.
Tak. Macie 3 sekundy. 3, 2, 1 i wchodzimy.
2, 1.
Dobra, świećmy, bo to...
Jeśli ktoś nie dał sub...
O! Już wiem, co jest na strychu.
Jakieś baniaki.
Patrz. Czekajcie, ostrość musimy zrobić.
Patrzcie, co to było zamknięte.
Co się dzieje?
Widzowie, to było zamknięte.
Tam jest jakaś folia, ale te drzwi się otwarły.
No jakaś... A jeszcze tam jakaś wisi folia.
Wiemy. Już wiemy, co jest na strychu. Nic.
Widzowie, mogę ja podtrzymać lampkę?
Ej, czekajcie. O, zaświeć tu. Uuu. Zaświeć, zaświeć. Bo nie widzimy.
Jakiś stół tu leży albo coś.
Wejdźmy tu.
Jakieś biurko.
Ej, to jest dalej, daj latarkę. Tam są jakieś deski. Wszystko słychać z pola.
No a tak się drą ludzie.
Widać. Dobra.
Bo nie wiem, po co jest to, jak się nie da zamknąć.
Idziemy. Nie wiem.
Okej, tu jest spoko, widzowie.
Uuu. Tu już mamy jasno. 3.
Widzowie, patrzcie.
Popatrzmy. O, koral. Co jest? Dziura.
Tu są jakieś torby, widzowie.
Zaświeć do tej dziury. Zaświećmy do tej dziury.
Tam się coś otwiera.
Jakaś klapka.
Patrzcie, widzowie, tu są jakieś prezenty w ogóle. Coś.
Czegoś te drzwi nie zamknęła tu. Ludzie.
O!
O ja.
Ulala! Się kręci, widzowie. Patrzcie, widzowie. To jest model.
Co?
Kręci. Jeszcze czerwono.
Uuu.
<gasps> Popatrzcie, to właśnie jest w tym pokoju.
Ty, ty, ty!
Patrzcie, to jest właśnie na myszy albo jakiś szczur.
Wera! Co jest?
Patrzcie.
Ej, co jest?
Patrzcie, widzowie. Możesz tu podejść?
Wow. Co?
Możesz tu podejść? Patrzcie, to jest dwie paczki tego.
Zostaw, bo się otrujemy. Trzeba będzie się...
Czekajcie, zrobię cięcie. O kurde.
Tu jest jakiś telewizor.
Uuu.
I paletki.
Jak to się zna?
O, widzowie, tu jest światło.
Szkło.
Nie wiadomo, czy działa.
Światło?
O, nie działa, zepsute.
O, tu jest coś fajnego. Patrz, plakat Nivea. Uuu, fajne. Tam też plakaty.
W górę.
Ale kuchenka, pudło z kuchenki jakieś tu.
Ej, no, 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 no.
Kto się zna na telewizorach? Napiszcie w komentarzach, jaka to jest wersja.
O, czekajcie. Widzowie, tam są jakieś ubrania.
Ej, otwórz. Otwórz to. Otwórz to. Te paletki. Co to? Jaki kolor? A, takie zwykłe. Zwykłe paletki. Czyli... Dobra. Otwórzmy.
Klawiatura, widzowie. I jakieś plakaty tu są, poobdzierane te.
Uuu, klawiaturka. Tu pewnie coś się stało z dachem. Tam balkon jest.
O, patrzcie, widzowie, w ogóle jest jakaś skrzynka niebieska.
Oj, uwaga, czekaj, przejdę. Znowu się drzwi otworzyły? Tu są duchy. Tu jakaś siatka w ogóle jest. Antenka. Kubki! Ej, kubeczki tu są.
Coś tu idzie, chyba Kacper.
To nic. Ktoś tu idzie z nowych. Chyba nasz kuzyn tu wychodzi. Nie wiem. Bo on z nami eksploruje. On eksploruje dół. My byli na dole, ale nic tam nie było do nagrywania, widzowie. No na górze coś jest. Nie byli my tu. Czekajcie. Ej, patrzcie. Kubeczki normalnie znaleźliśmy. Kubki. Co jest? O te... Drukarka. Ludzie. Co to? Wow, kula. Nie wierzę. Kula z reniferkiem. Trochę naszczerbana. Tu. Działa? Działa. Ju. Dalej. Ej, tu są jakieś zdjęcia. Czekaj. Co to? Aleś kubek fajny. Fajny kubek. O ja. W środku kubka jest osa. Zabita osa jest w środku. Ale to jest gorąco. Uwierzcie mi, widzowie. Ale...
To są w ogóle jakieś ramki też. No, nie pokażemy zdjęć, bo to, żeby nie naruszać prywatności. Uuu, Marzanna, ludzie! Och, Marzanna. Marzanna to normalnie. Tu jakieś kable stare. Ołówki, klucze. Co to za zdjęcie? Ale zdjęcie jakieś. Nie pokazujemy zdjęć, dlatego że nie chcemy kogoś prywatności naruszyć. To w ogóle jakiś stary komputer. To nie wiemy, co to jest, ludzie.
Widzowie, daj mi kamerę.
Coś Wera znalazła, czekaj. Co?
Patrzcie, jakaś gitara.
Nie. O, sól.
Tu są jakieś widzowie zabawki w ogóle,
Co to jest? What?
Której
Liczydło! Czekajcie. Ludzie. To jest starożytne liczydło jakieś.
Kojarzycie skądś tą żabkę? Była zielona. Ona jest zawsze zielona, taka żabka.
Co tam jeszcze?
A, to taki jest nasz.
Włóż to Takie książki.
Te ukulele.
Ale te misie, wow. Ej, jakaś kula. Aha, to wiem. To jest kulka taka, ona świeci, ale już pewnie baterie padły. Wszystko odkładamy, bo nic nie niszczymy. Tu mamy coś na kurz. Sprawdźmy inne worki. A ten czarny sprawdzamy? Sprawdzamy. A, firanki.
O, firanka.
Tu jakieś torby. Tu buty. Jakieś buty stare.
Ale tu w ogóle nie ma miejsca. Widzieliście kiedyś coś?
Ole, komputer stary. Zobaczcie, widzowie, kto się zna na komputerach.
I to tylko jest...
I tu klawiaturki. Co tu jeszcze mamy? Oprócz klawiatury. Jakieś zepsute rzeczy. Co to jest? Jakiś obraz. Mega ciężki obraz. Przytrzymaj, Wera. Bo to jest dwa obrazy. Dwa obrazy. Najpierw ten.
Pierwszy jest jakiś domek, a drugi <gasps> jakieś jelenie, są sarenki.
Dobra, odłóżmy.
A, jakiś zakurzony.
Wszystko tu jest zakurzone. Ojo! O, makaron.
Widzowie.
Szary.
Jak to się ładnie mieni.
Aha. Dawniej się ludzie takimi chyba wymieniali.
Ej, widzowie!
Ile tych zdjęć?
Tu są jakieś książki. Tu są karteczki, a tu są poza tym pełno książek chyba, że jakieś szkoły czy coś.
Co to jest? No, z budowy jakieś coś.
Pełno ich tu leży.
Może z budowy tego miejsca. Czekaj. Tu mamy jakieś kwiatki, rurki. Nic ciekawego. Tu też ozdóbki. Dobra, czarny worek, zajrzyjmy.
Widzowie!
Ej, chodź tu, chodź tu. Co ty tam masz?
Jakaś gra była, jest pusta.
Pokaż.
Jakaś gra po prostu.
Chodzimy. Ale zobaczcie tu. Chodź tu, Wera.
A patrzcie jeszcze to, tu są puzzle wielkie. Przewielkie. O, patrzcie. Z McQueenem. Zygzak McQueen, to tam nie pokazuję.
Dobra, w tym worze coś jest. Czarny wór.
Otwieramy go, ale on jest ciepły, coś leci ciepło z niego.
Jakaś skrzynia skarbu.
Nie wiadomo.
Czekaj, czekaj. Co to jest?
O,
Czekaj. Chyba to jest po prostu skrzynka z narzędzieńmi. Nie będziemy tego wyjmować. Szafa. W szafie ubrania. No nie ubrania, tylko kołdry. Tam jest jakiś stary odkurzacz.
to jakieś śrubki tam leżały. Są dwie paszy na jakieś...
Pokaż to. Poświećmy w nie. To...
A tutaj w ogóle jest balkon.
I osa na firance.
O.
Czekajcie.
Nie wiem, nie.
Tu chyba osy miały gniazdo, bo tu jest pełno os, widzowie.
Widzowie. Widzowie, patrzcie, wiertarka.
Co? Dobra, widzowie. Kuzyn mnie zawołał. Bo on coś mega mocnego znalazł, ale nie możemy tego wam pokazać na kamerce. No po prostu nie możemy. Nie chcemy tego pokazać.
Kolejne zabawki. Tych zabawek to jest tu pełno, czekajmy. Czekajcie, czekaj.
My sobie może weźmiemy. Tylko widzowie.
Nie, nie. Chłopie, nie wolno kraść. Nie możemy kraść.
No, byłem ci.
Nie, my nie kradniemy. My eksplorujemy. My tylko oglądamy rzeczy.
Ja tak tylko na żart powiedziałem. Kurde, jaki misiu.
Dobra. Będziemy chyba zaraz szli. Tylko jeszcze jedną rzecz zobaczymy.
O, możemy wziąć tę wstążkę, jakby nam się widzowie przydali.
Jakiś klucz. Czekajcie.
W ogóle się nam jakieś wstążki przydadzą?
Co? Wieszaki, jakiś prezent.
Przydadzą nam się jakieś wstążki?
Nie, zostaw. Nie, co ty, chłopie, nie kradniemy.
A no, no.
Coś ty, złodzieja się zamienił? Co to jest? Tu jest rekin, tu jest jakiś kubek szklany w ogóle.
No to
Wszystko na miejscach. Także wszystko pozwiedzane. Będziemy kończyć ten filmik. Bo już tu coś lata. I to są osy.
co wyszło?
No to nara widzowie.
Nie wiem, skąd się tu widzowie wzięło.
Pa!